Witam kolejnego dnia. Nie wiem, czy mówiłem, ale Moryń jest tuż przy granicy polsko-niemieckiej. Ehm, więc postanowiłem, bo tam jest taki fajny szlak nad Odrą, który już wielokrotnie pokazywałem. Postanowiłem więc wrócić o, o własnych siłach. Znaczy tylko do Szczecina dojadę. Tylko do Szczecina, a potem już dalej pociągiem, bo to jest ponad dwieście kilometrów, dokładnie chyba dwieście czterdzieści trzy kilometry do Koszalina. I musiałbym e, jechać z półtora dnia, a może nawet dwa dni. No a poza tym tylko ten szlak odrzański jest fajny, bo po stronie polskiej już się, już się zaczynają wertepy i takie nieciekawe drogi. E, no i jeszcze jestem, jak widać, po pięknej stronie polskiej. Niedługo będę po pięknej stronie niemieckiej. Pogoda jest wymarzona wprost. Bajeczna pogoda. Właśnie wyjechałem z tej wsi. Jadę do Cedyni. Nieopodal Cedyni urządzili jakąś drogę rowerową. Tam w tle już gdzieś tam już widzę Cedynię. No i jedziemy dalej. To jakiś pomnik postawili na wzgórzu. To jest tuż przy granicy. I tutaj coś sobie napisali. Jakiś rys historyczny. Właśnie przekraczam granicę. To jest Odra zapewne, a nie żaden kanał. Tam już są Niemcy. Jak widać. I na chwilę Polskę zostawiam w tyle. <laughs> Jestem po stronie niemieckiej. Tej części szlaku nie pamiętam, żebym filmował. To jest trzydzieści jeden kilometrów nad południe od Szwed. Do, do Szczecina mam jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów. Oj, jak będę się tak guzdrał, to nie wiem, czy zdążę na pociąg na czas.
Niestety te akumulatory już nie trzymają jak przedtem. Chyba mam już z dwa i pół roku. I już mam wrażenie, że tylko e, starczają na połowę czasu, co na początku. Znaczy starczają na dwa razy mniej. E, więc może będzie trzeba kupić niedługo nowe. A nowy kosztuje od tysiąca do nawet trzech tysięcy, w zależności od pojemności. Ale jest super. Przy takiej pogodzie chce się żyć. Już ze szlaku rowerowego zjechałem. Teraz tylko zwykła droga. trzydzieści kilometrów do Szczecina. Mam sporo czasu, bo jest dopiero czternasta. Raczej zdążę na pociąg.